Cześć, cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki. Pozycja dwadzieścia złotych bez grosza i taki oto Groot. A tam Venom. Wiem, wiem, on już występował i to pewnie nawet nie raz, ale z drugiej strony tytułów związanych z LEGO Ninjago, że aż zdecydowałem się umieścić je na jednym kadrze. Przypomnę, jeżeli chcecie sprawdzić cenę któregoś tytułu, no to sięgnijcie do opisu, tam jest wszystko ładnie wypisane. LEGO Ninjago Legacy. Z taką oto puszką, no i kartą limitowaną. W środku dwie minifigurki, czterdzieści złotych bez grosza. Już o tym nagrałem shorta i on też się rozszedł w jakichś takich nieprawdopodobnych liczbach. Prawie sto tysięcy, bardzo wysoka. Zaraz sobie jeszcze obaczymy, jak te minifigurki wyglądają. Następnie LEGO Ninjago, ale tutaj z dopiskiem Dragons Rising.
Dostajemy.
No i dostajemy Kaja, dwadzieścia złotych bez grosza, a oprócz tego bardzo ładnie błyszcząca karta z Onigarmadonem. Ha? Fajnie, fajnie. Dość enigmatyczny jest magazyn LEGO Ninjago Hero i tutaj mamy Księgę Bohaterów. Cały Nie pędźcie tak, to jeszcze nie koniec. LEGO Jurassic World, dwadzieścia złotych bez grosza, to akurat tak jak wszystkie pozostałe magazyny. A tam Owen, jakiś bagienny śmigacz. No mamy kolejnego mini dinozaura, ale mam wrażenie, że można byłoby się bardziej postarać z tym dodatkiem. Pamiętacie chociażby ostatnią pułapkę. No i LEGO Explorer, aż by się prosiło, żeby na tym kładzie siedziała minifigurka strażaka, ale tego niestety nie mamy. Zobaczymy, jak to auto się prezentuje. Następnie LEGO Star Wars, a tam czołg A T T E. O, całkiem zgrabna miniaturka. Oprócz tego jest również Boba Fett na karcie. No i to również pokazywałem w ramach shorta, ale czy to wszystko? No nie, no bo jeżeli nie macie dosyć tej klo- LEGO Jurassic World kosztuje dwie dychy, zresztą podobnie jak komiks LEGO Star Wars. No i tutaj Clone Trooper, całkiem ładny hełm, a wiem, że co po niektórzy zbieracie kosmicznie duże armie, więc to jest jakaś tam okazja, żeby jeszcze kilku takich szturmowców skubnąć. No i są przeróżne megapaczki, jest Playmobil i tutaj dostajemy akurat piosenkarkę i zwróćcie uwagę, mamy różne puszki, różne takie karcioszki z tych poprzednich serii, ale dzięki temu jest to nieco tańsze, choć akurat tutaj No, ta cena to pięćdziesiąt złotych bez grosza. Zwróćcie jednak uwagę, że w środku jest pucha oraz jedna z dwóch minifigurek i trzydzieści kart, czyli sześć saszetek. No i dodatkowo jedna z trzech kart X X L. To już dla takich kosmicznych również komiks z LEGO Ninjago Legacy. Takiego oto multipaka z kartami. Okej. Wszystko, co tam możecie w tym momencie znaleźć. Choć jakieś pojedyncze sztuki, pojedyncze magazyny mogłem rzecz jasna ominąć. Ale dobra, przyjrzyjmy się, co do kiosków się zbliża. No dobra, ale zanim zaczniemy gadać tradycyjnie na temat przyszłości, zerknijcie, jak na jednym ujęciu prezentują się wszystkie mini modele, a jest też sporo minifigurek. I zobaczcie, Venom dominuje wszystkich, bo te macki są naprawdę rozbudowane. No ale okej, przyglądamy się szklanej kuli. dwudziestego czwartego sierpnia nowe LEGO Star Wars, a tam imperialny szturmowiec z blasterem. Hełm ma na pewno dokładny, zresztą ja tutaj już mam ten dodatek, ale w tym miesiącu, no w kioskach występował ten. Siemaneczko, witajcie, tutaj Maciek i Klocki. Zobaczenia, jakie były wasze ulubione